Wirtualne spacery po Izraelu z Anis Pol Travel.
Witam Was serdecznie w następnym odcinku naszych wirtualnych spacerów po Izraelu. Dziś jesteśmy w Jerozolimie na Wzgórzu Świątynnym, gdzie kiedyś stała pierwsza i druga świątynia jerozolimska, najświętsze miejsca judaizmu. Ostatnia świątynia, czyli druga, została zburzona w 70 roku naszej ery. Dziś na Wzgórzu Świątynnym są dwa meczety, ale o tym wszystkim na dalszej części naszego odcinka. Zapraszam.
Najświętszym miejscem dla wyznawców islamu na terenie Jerozolimy jest Haram ash-Sharif, czcigodny dziedziniec. Jest to dawny plac świątynny, który od zburzenia żydowskiej świątyni jerozolimskiej przez rzymskie wojska Tytusa w 70 roku po Chrystusie pozostawał niezagospodarowany, a nawet w pewnym okresie był wykorzystywany jako miejskie wysypisko śmieci. Muzułmanie wierzą, że na wzgórze Moria, czyli na dawne wzgórze świątynne, przybył w cudowny sposób Mahomet na podarowanym mu przez Archanioła Gabriela rumaku o twarzy kobiety, nazwanym Al-Burak, błyskawica, i stąd wzniósł się do nieba. Dlatego też, gdy tylko muzułmanie zajęli Jerozolimę po pokonaniu Cesarstwa Bizantyjskiego w 638 roku, wódz arabski kalif Umar udał się na opustoszały plac, aby się modlić. Następnie zapoczątkował tam budowę pierwszego meczetu na terenie Jerozolimy. Meczet ten nazwano Al-Aqsa, najbardziej oddalony, upamiętniając najdalsze w stosunku do Mekki miejsce, do którego dotarł prorok Mahomet. Pod koniec VII wieku kolejny kalif Abd al-Malik ufundował w centralnym punkcie wzgórza monumentalny meczet Kopuły Skały. Budynek ten nie posiada typowej formy islamskiego domu modlitwy, jest świątynią centralną wybudowaną nad skałą wystającą ponad powierzchnię wzgórza. Skała ta jest identyfikowana z miejscem, gdzie kiedyś znajdowało się najświętsze miejsce świątyni jerozolimskiej, a więc miejsce, w którym przechowywano Arkę Przymierza, a również miejsce, w którym Abraham chciał złożyć w ofierze Bogu swego syna. Muzułmanie przyjmują również, że na tej skale modlił się Mahomet po swej nocnej podróży do nieba. Ta potężna świątynia muzułmańska była z całą pewnością od początku przeciwwagą do monumentalnych budowli chrześcijańskiej Jerozolimy. Miała pokazać muzułmanom, że Jerozolima przemieniła się ze świętego miasta Żydów, a następnie chrześcijan, w święte miejsce islamu. Równocześnie konstrukcja tego meczetu w pełni odpowiada metafizyce islamskiej. Znajdująca się pod kopułą skała wraz z grotą symbolizują ziemię, początek poszukiwań drogi do zbawienia. Otaczający je ośmiokąt oznacza początek odejścia od przyziemnych problemów i wznoszenia się do doskonałości i wieczności, które symbolizuje idealna kolista czasza kopuły. Kopuła symbolizuje również nieskończoność nieba. Wielokrotnie przebudowywany meczet Al-Aqsa oraz odnowiony w połowie XX wieku meczet Kopuły Skały są dziś centralnymi budowlami czcigodnego dziedzińca, czyli islamskiego kompleksu modlitewnego na terenie Jerozolimy.
Jest to również najważniejsze po Mekce i Medynie światowe sanktuarium muzułmanów. Przeznaczone jest ono oczywiście głównie dla wiernych, którzy tłumnie tu przybywają w każdy piątek i święto. Turyści mogą nawiedzać to miejsce bez wchodzenia do wnętrz meczetów jedynie od niedzieli do czwartku i to w ograniczonych godzinach. Dziękujemy, że byliście z nami podczas tego niezwykłego wydarzenia. Serdecznie zapraszamy do uczestnictwa w kolejnych naszych transmisjach spacerów po Izraelu. Zapraszamy również do subskrypcji naszego kanału na YouTube Anis Pol Travel oraz do obserwowania nas na Facebooku i śledzenia naszej strony www.israel24.pl. Zachęcamy również do zakupu naszej książki Sababa, czyli Izrael z przymrużeniem oka, którą dostać można w naszym sklepie internetowym Sababa, dostęp z portalu Izrael24.